Czuję się bardzo dobrze. Są to moje trzecie igrzyska, nie ukrywam, że stres był ogromny. Kacper jechał bardzo dobrą jazdę, także musiał wejść do finału, żeby jechać na te igrzyska. Popełnił duży błąd na przedostatniej bramce i już mogłem się cieszyć, że to ja jadę, a nie on. Na razie musimy przeanalizować z trenerami, co jest do poprawy, co jest ok i jeszcze przed nami kilka tygodni, także musimy jechać do Paryża, potrenować tam. Wiem, że tor się dużo zmienił od tego, co byliśmy ostatni raz, także dużo treningu przed nami. Znaczy wynikowo może nie, bo nie jest to wynik, który chciałbym osiągnąć, ale poziom jest naprawdę wysoki. C1 z roku na rok jest coraz ciaśniej. Ale tak, jak najbardziej będzie mi się teraz troszkę lepiej kojarzyła, nie wynikowo, ale pomimo tego, że wynik nie był taki, jakbym sobie zakładał, to cieszę się, że jadę na te trzecie igrzyska i postaram się osiągnąć tam dobry rezultat.